Właśnie o co chodzi, że tak? trzydzieści sekund, poproszę. Jeszcze na raz musi być. Pomóż mi to.
Jasna pała.
No właśnie. No właśnie. Panowie, stolarz roku. O! Sprzęt do tego potrzebny to jest tak, przykładka. Taką się nakłada. Oraz, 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 oraz taka główeczka z krzyżakiem. No i wkręt. Zapraszam kamerę za mną.
Pozdrowienia dla wszystkich stolarzy!
Yy, proszę, zapras zapraszam panie stol, ten kamerzysto tutaj.
A musiałem to powiedzieć normalnie.
To jak, jak powiedziałem wcześniej, będziemy dzisiaj wkręcać śrubkę. O. Bierzemy wkręta. O, mniej więcej takiej wielkości. O, takiej, proszę zobaczyć. I bierzemy to tak. Raz, dwa, raz, dwa, raz. Tak jak w wojsku się pompki robi. No. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery.
I chuj. I chuj. I chuj. I chuj. I chuj.
I... A, trochę zeszła. A, cię wytnę. O! Proszę o uwagę.
On kręci, kręci mu to tak wjechało.
Proszę o uwagę. Pana kamerzystę za, za dziesięć złotych wykupionego przez firmę Tesco. O, tak ładnie. Jeden, dwa. A kiedy nam zabraknie wkrętów, wykręcamy wkręta z drugiego łóżka. Raz.
No co ty?
O, tak, tutaj amatorskim.
A, a ja też tam miałem w Bukowinie.
Tak amatorskim sprzętem. Proszę Państwa, wkręcamy dalej śrubeczkę. I jeden, i dwa, i jeden, i dwa, i dwa.
On taki tekst, jak pompki w wojsku i radzie.
Proszę Państwa, teraz najgorsze.
Ej, Durexa reklamują, nie myślałem.
A jeden i dwa, i kurwa łóżeczko jak nowe.
I można się bzykać.